Czy Bóg to suma wszystkich istnień? Czy Bóg może być sumą wszystkich istnień? Wiele duchowych tradycji odpowiada tak, ale to nie wszystko. Bóg to nie tylko suma wszystkiego, co żyje i istnieje. Bóg to także przestrzeń, w której to wszystko może się wydarzać. Istnienie to nie tylko rzeczy i istoty. To także pusta cisza między dźwiękami. To świadomość, która widzi, ale nie osądza. Ty sam jesteś częścią tego istnienia. Ale nie jako oddzielna cząstka, lecz jako jego żywa ekspresja. Bóg nie jest kimś poza tobą. Jest tym, co czujesz w sobie, kiedy mówisz: ja jestem. A może zawsze byłeś bliżej Boga niż myślałeś?